Michał Koterski nie mógł dłużej milczeć. Otwarcie zareagował na filmowy angaż Marka Kondrata. Kilka godzin temu świat internautów obiegła nieoczekiwana wiadomość dotycząca przyszłości zawodowej Marka Kondrata. Mimo zakończenia kariery aktorskiej, siedemdziesiątczterolatek wystąpi w nadchodzącej ekranizacji filmowej Lalki. O komentarz w sprawie powrotu celebrity pokusił się jego kolega z branży, Michał Koterski. Takich słów nie spodziewał się nikt. Marek Kondrat wraca na wielki ekran. Niebywałe, w jakiej produkcji wystąpi. osiemnastego czerwca przyniósł prawdziwą gratkę dla fanów Marka Kondrata. Aktor znany z takich produkcji jak Psy, Dzień Świra czy Nic Śmiesznego już wkrótce pojawi się w ekranizacji powieści Bolesława Prusa pod tytułem Lalka. Gwiazdor wcieli się w postać starego subiekta, Ignacego Rzeckiego. Marek Kondrat wraca po prawie dwudziestoletniej przerwie na wielki ekran. Wcieli się w rolę Ignacego Rzeckiego w nowej ekranizacji Lalki, Bolesława Prusa, superprodukcji Gigant Films. Na ekranie będzie partnerował Marcinowi Dorocińskiemu, który zagra Stanisława Wokulskiego, czytamy na instagramowym profilu Lalki. siedemdziesiątczterolatek nie ukrywał satysfakcji z możliwości ponownej pracy na planie. Przypomnijmy, że ostatni raz na ekranie pojawił się w dwa tysiące dziesiątym roku w filmie Mała Matura tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem. Lalka jest moją ulubioną powieścią. Nigdy wcześniej w moim aktorskim życiu nie miałem okazji znaleźć się wśród jej bohaterów. Kropka Teraz los daje tę szansę mnie, i chcę z niej skorzystać, cytuję słowa Kondrata instagramowy profil. Michał Koterski reaguje na filmowy powrót Marka Kondrata. Te słowa padły wprost. Wiadomość o powrocie siedemdziesiątczterolatka na duży ekran wywołała natychmiastową reakcję w branży filmowej. Wśród głosów szczególnie wyróżnił się Michał Koterski, który w kultowym Dniu Świra wcielał się w syna bohatera granego przez Kondrata. Aktor nie krył swojego podekscytowania, twierdząc, że jego gra jest wciąż na najwyższym poziomie.
Wielka sprawa. Tatuś wraca na ekran. Wiadomo, że zagra tak, że nie ma uja we wsi, napisał pod instagramowym wpisem Onet Kultura. Internauci także nie przeszli obojętnie i w komentarzach pokusili się o liczne słowa radości. Podkreślili przede wszystkim uznanie dla aktorskiego kunsztu Kondrata. Wspaniała wiadomość, cieszę się zarówno na nową wersję lalki, jak i na grę tego wielkiego aktora. Cudowna wiadomość dla miłośników talentu naszego mistrza. I to jest najlepsza wiadomość tego roku, czytamy.